Unia Europejska, wielka, wspaniała, bogata i potężna, ostoja równości i demokracji, twór, który według założeń miał zjednoczyć Europę i uczynić z niej mocarstwo potężniejsze ekonomicznie od U S A. Ale coś kurde nie wypaliło. Kilkanaście lat temu, w dwa tysiące czwartym, gdy wchodziliśmy do Unii na haniebnych warunkach, większość Polaków myślało, że złapaliśmy Pana Boga za nogi. Że spadła na nas wielka łaska, że za chwilę zarobki się wyrównają, że wszyscy będą jeździć Mercedesami. Jednak coś kurde nie wyszło. Unia w założeniach miała trwać wiecznie i stać się superpaństwem. Są jednak ludzie, którzy twierdzą, że dni Unii Europejskiej są już policzone. Dziś postanowiłem zrobić film o tym, co mnie delikatnie rzecz mówiąc denerwuje w Unii Europejskiej. A więc Unia miała być strefą wolnego handlu. Tymczasem nigdzie na świecie, nigdy w historii świata nie było tak, żeby każdy produkt od banana do sedesu był ograniczony tak olbrzymią ilością regulacji. Przepisy, które musi spełnić truskawka albo twoje prześcieradło, zajmują czasem dziesiątki stron. W ten sposób można łatwo kontrolować, kto i co może sprzedawać. A lobbyści wydają grube pieniądze, by przepisy były tak skonstruowane, by tylko ich firma jak najlepiej spełniała te normy. Przez te kretyńskie ustawy marnuje się ogromna ilość produktów, szczególnie żywności, która ląduje w kuble, bo jabłko ma mniej niż pięćdziesiąt pięć milimetrów średnicy. Przestrzeganie unijnych przepisów kosztuje europejskie firmy sześćset miliardów dolarów rocznie. Do tego dochodzą sytuacje oparte o moralność Kalego, czyli oryginalnie Kaly ukradł, dobrze, Kalemu ukradli źle, a tutaj europejskie supermarkety, inne produkty na polskim rynku to dobrze, ale polski Ursus na rynku niemieckim czy francuskim to już źle. Do tego dochodzą przeróżne utrudnienia typu limity produkcji dwutlenku węgla, uderzające szczególnie mocno w Polskę, sprawiające, że produkcja robi się o wiele droższa, podczas gdy nic nie robiące sobie z ograniczeń Chiny zalewają nas tanimi produktami. W Unii Europejskiej wszyscy obywatele są równi. <laughs> No tak, oczywiście, znaczy tak, obywatele Unii zaczynają się za Odrą. Jeśli się tam urodziłeś, masz prawo zarabiać dobre pieniądze. Oraz jak nie chce ci się pracować, to dostaniesz wysoki zasiłek. Jednak na wschód od Odry mieszkają podobywatele Unii lub też po starogermańsku zwyczajnie podludzie. Osobnicy zakwalifikowani do tej kategorii nadają się do sprzątania, mycia garów, pracy w polu i tym podobnych czynności, które nie są godne typowego Europejczyka. Europejskie firmy natomiast, budujące swoje kolonie na terenach należących do podludzi, mają prawo płacić im cztery razy mniej niż na terenach rodowitych Europejczyków. Do tego płacąc mniejsze podatki niż lokalny polski plebs, który zechciałby założyć firmę na ziemiach od pokoleń należących do swoich przodków. Szczerze to mnie rozbraja, że mamy w tej Unii polskich europosłów, nawet na czołowym stanowisku stoi człowiek, którego widywałem w tym kraju. Jednak nikt nie walczy o to, by Polacy zarabiali więcej. Debatują tam o dwutlenku węgla albo wymyślają tysiąc stron przepisów na temat papieru toaletowego, ale nikt nie zrobi ustawy, którą mógłbym nazwać ustawą przywracającą godność ludzką i człowieczeństwo na wschód od Odry. Czyli po prostu żadnemu obywatelowi Unii nie można płacić mniej niż połowa średniej unijnej, albo firma zagraniczna w Polsce musi płacić przynajmniej połowę tego, ile płaci w rodzimym kraju, a ludzie pracujący w polskich firmach powinni dostawać dopłaty do pensji z unijnych pieniędzy, z funduszu na wyrównanie poziomu życia.
Są w Unii fundusze na wszystko, tylko nie na zatarcie różnicy w pensjach wschodu i zachodu. I to mnie strasznie wkurza, że Unia woli wydać pieniądze na talony do domów publicznych dla imigrantów, niż na dopłaty do godnego życia dla ciężko pracujących obywateli wschodniej Unii Europejskiej. Rząd już dawno powinien złożyć zbiorowy pozew polskiego społeczeństwa do Komisji Europejskiej o to, że europejskie firmy, koncerny i supermarkety traktują obywateli Polski jak podludzi, płacąc im cztery razy mniej niż obywatelom innych krajów. Normalnie podciągnąć to pod rasistowskie traktowanie i dyskryminację Słowian i narodów Europy Wschodniej. Przecież gdyby Europa pieniądze, które wydała na imigrantów, przeznaczyła na dopłaty do pensji pracowników Europy Wschodniej, to teraz byłaby w całkiem innym miejscu, z pełnym poparciem obywateli, a nie tak jak teraz jest ledwo trzymającym się zlepkiem państw. Unia to wspaniała instytucja, dająca nam mnóstwo pieniędzy. Ależ oczywiście, wystarczy przejechać się nową drogą lub pójść na dworzec, by zobaczyć wyrosłe wszędzie tablice o treści, że oto droga, którą właśnie jedziesz, powstała dzięki łasce wspaniałej Unii Europejskiej. Plac zabaw, na którym w dzień bawią się dzieci, a ty wieczorem pijesz piwo, powstał za pieniądze Unii Europejskiej. No tak, wszystko spoko, wszystko fajnie, tylko nikt nie wspomina na tych tablicach, że te cudowne pieniądze z Unii Europejskiej najpierw wpłaciła do Unii sama Polska. Wcześniejsze lata były takie, że niby nasza składka była mniejsza od środków, które otrzymywaliśmy. Jednak po odliczeniu różnych kosztów oraz ludzi i instytucji, przez których ręce przeszła ta kwota, to już niekoniecznie było tak kolorowo. Budowaliśmy za te pieniądze rękami europejskich firm najdroższe w Europie autostrady z jakimiś kretyńskimi betonowymi barierami po bokach. Zamiast za te pieniądze zrobić szerszą autostradę, to my budowaliśmy tunele na otwartej przestrzeni. Generalnie wyglądało to tak, że wpłacamy pieniądze jako składkę członkowską, potem oddają nam te pieniądze, żebyśmy za nie wybudowali autostrady, płacąc za tę budowę europejskim firmom, podczas gdy nasze jakimś cudem padały jak muchy podczas robienia innych odcinków tych samych autostrad. Do tego część z tych pieniędzy poszła na kretyńskie projekty, jak na przykład dofinansowanie budowy zamków z piasku i mnóstwo innych tego typu rzeczy, które zdaje się ktoś podciągnął pod kulturę czy też sztukę. W rezultacie Polska płaciła, a pieniędzy na naprawdę potrzebne rzeczy dostawała mniej od tych wpłaconych. Więc co będzie teraz, gdy mamy w tym momencie wpłacać więcej niż będziemy dostawać? A przecież Tusk, inne Schulze i Junckery i cały ten Europarlament też coś muszą jeść. Interes będzie wyśmienity, będziemy płacić dużo, dostawać mało i jeszcze słuchać tego, co każą w Brukseli. Równie wspaniałym interesem dla Polski było oddanie Unii nawet dwóch i pół miliona młodych Polaków, często świeżo po szkole, by zasilili swoją pracą gospodarki krajów unijnych, gdy ta nie musiała ponieść żadnych kosztów wyedukowania oraz utrzymania tych osób w okresie przedprodukcyjnym. Unia Europejska miała być strefą bez granic. To akurat Unii Europejskiej się udało. Można powiedzieć nawet, że wykonali dwieście procent normy, bo nie dość, że zlikwidowali granice wewnętrzne, to do tego zlikwidowali też zewnętrzne. I przez co w praktyce można urodzić się w Afryce, nie umieć czytać ani pisać, Nie mówiąc już o umiejętności wykonywania jakiegokolwiek zawodu. Do tego można dwa dni wcześniej obciąć głowy dziesięciu chrześcijanom i jakby nigdy nic pojechać do Europy, powiedzieć, że nie mam dokumentów, ale pani Merkel mnie zaprosiła i taki człowiek ma prawo wymagać zasiłku, mieszkania, dobrego jedzenia i talonów do domu publicznego. Do tego jest postawiony ponad prawem i może robić to, na co ma ochotę, bo jego kultura jest taka, a nie inna i to Europa dostosowuje się do standardów gościa, a nie gość do standardów Europy. Unijne dążenie do bycia jednym wielkim superpaństwem. W Europie pojawiają się głosy, by stworzyć z Europy jedno państwo, z jednym rządem, jedną armią. Niby wszystko fajnie, gdyby ten projekt był czymś innym niż Czwarta Rzesza. A tak to wyobraźcie sobie, gdyby nie było wcale rządu w Warszawie, a wszystkie decyzje szłyby do nas prosto z Brukseli. Obozy dla uchodźców w każdym mieście, do tego zakaz palenia węglem. Na pewno Polacy nie byliby tymi, którzy decydowaliby o tym superpaństwie, a jak ktoś nie ma zbyt dużego prawa głosu, to zwykle na tym traci. Wśród narodów Europy są zbyt duże różnice, jeśli chodzi o zasady moralne i światopogląd. I według mnie nie jest możliwe jedno takie samo prawo dla całej Europy, które uszczęśliwiłoby wszystkich. Tym bardziej jeden rząd, który w równym stopniu dbałby o wszystkie unijne narody i wszystkich traktował sprawiedliwie. Unijna hipokryzja wobec Polski. Zachodnia Unia Europejska zgodnie zarzuca Polsce łamanie praw demokracji. W sumie nawet gorzej, po prostu mówią, że mamy teraz dyktaturę i wszystko, co za tym idzie, z brakiem wolności słowa na czele. Gdyby była dyktatura, to kot istniałby pół godziny, potem zostałby spałowany, a przywódcy gniliby od roku w więzieniu. Jednak tak się nie dzieje. W kraju, gdzie jest dyktatura, ludzie nie opluwają w mediach na każdym kroku dyktatora. Gdy nie ma wolności słowa, nie wyśmiewa się na wizji partii rządzącej. Jeśli ktoś chce zobaczyć dyktaturę i brak wolności słowa, wystarczy przejść przez Odrę. Tam doskonale widać dyktaturę Angeli Merkel, która robi w kraju to, na co ma ochotę, łamiąc prawo zarówno niemieckie, jak i europejskie. W ten sposób z kraju, w którym można było spać na ławce z portfelem na wierzchu, zrobił się kraj, w którym ludzie często boją się na ulicy w biały dzień. Z zachodu zrobił się dziki zachód, na którym większe prawa mają byli żołnierze ISIS na zasiłku od Niemców pracujących od pokoleń na dobrobyt swojego kraju. W dodatku została im całkowicie zabrana wolność słowa i nie mogą o tym nawet napisać na Facebooku. Nieważne, co złego zrobili ci imigranci, nie masz prawa o tym mówić ani pisać, nawet jeśli to prawda. To jest straszne. Poprawność polityczna zabroniła Niemcom nawet mówić prawdę. Jeśli za wpis na Facebooku, w dodatku prawdziwy, można iść do więzienia, to wydaje mi się, że można to nazwać brakiem wolności słowa. Unia Europejska zawsze wie najlepiej. Unią Europejską zarządzają najmądrzejsi ludzie na świecie. Postanowili spuścić w kiblu wszelkie wartości i zasady, które kształtowały europejskie narody od czasów upadku Imperium Rzymskiego, dając w zamian rozmaite, wynaturzone ideologie. Można by to porównać do odcięcia drzewu korzeni i podlaniu go rozpuszczalnikiem, a potem zastanawianiu się nad tym, dlaczego usycha. Odpowiedzią na wyjście Wielkiej Brytanii z Unii z powodu zbytniej centralizacji władzy i ograniczenia suwerenności państw jest projekt jeszcze większej centralizacji władzy i wręcz likwidacji rządów narodowych.
Władze wiedzą też doskonale, że obywatele Unii najbardziej potrzebują ubogacenia kulturalnego. Można by tu wspomnieć, że jest się na kim wzorować, bo rewolucje kulturalne przeprowadzał już rządzący w Chinach Mao. To, że wtedy coś nie wypaliło i zginęło dziesiątki milionów ludzi, nie może być powodem, by teraz się zniechęcać do kulturalnej rewolucji multikulti. Do tego Unia, będąc tworem młodym, a już w stanie ciężkiej choroby, która może doprowadzić do śmierci, bez przerwy poucza inne kraje i narody, jaką politykę mają prowadzić i jakiego prawa mają przestrzegać. Na przykład, żeby handlować z Iranem, to Iran nie powinien przeprowadzać kar śmierci. Najlepiej by mordercom dawać luksusowe mieszkanie, kieszonkowe, nowe gry i wysokie odszkodowania. Jakby któraś z jego zachcianek nie została spełniona. Unia, żeby przetrwać, musi poważnie się zmienić, inaczej wszyscy uciekną jak Wielka Brytania. Unia powinna po pierwsze zadbać o zmniejszenie różnic w poziomie życia na wschodzie i zachodzie. Potem wywalić do kubła wszystkie kretyńskie ustawy ograniczające producentów. W sumie powinni wywalić do kubła wszystkie ustawy, które tam stworzyli, a zostawić tylko tą mówiącą o wolnym handlu oraz przemieszczaniu się obywateli. Do tego zakaz wtrącania się Unii w sprawy wewnętrzne państw członkowskich oraz narzucania im woli Brukseli. To może wtedy jakoś ten twór przetrwa. Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do subskrypcji, polubień, udostępniania, a także oglądania innych filmów na tym kanale. Dziękuję.